Cześć, siemano, z tej strony Tomkozaur. Dzisiaj będziemy grać z moim kolegą i
Z Filkiem.
Dzisiaj wam pokażę zadanie, nowe zadanie w tajnych służbach. Dzisiaj sobie nawiążemy połączenie. To nawiążenie połączenie ja już tutaj zaznaczyłem, widzowie zauważyli. Jak już widzicie, od dwóch odcinków mam ten nowy skin. Więc dobra, zacznijmy grać. Daj gotowość, Filek.
No ja daję, spokojnie.
W ogóle widzowie, to za niedługo będzie właśnie nowa ekipaka, więc jak ktoś kupuje ekipę, no to myślę, że będzie się opłacało nawet.
Dziękujemy za reklamę.
Właśnie.
Koniec przerwy reklamowej. Przechodzimy do odcinka.
Właśnie. Więc dobra. Ja już zaznaczyłem, to jest na wykrzywiony, lecimy na wykrzywione. Bo to będzie najbliżej. Albo nie.
Szymon,
Nie, poczekaj. Najbliżej to będzie tu.
nazywa się Szymon.
No i nasz kolega nazywa się Szymon. Ja zaznaczyłem, gdzie lecimy. Idealnie gdzieś tam powinno być. To jakiegoś bambiczka nawalam. Elo. Daj subika, bo jak nie dasz subika, to cię rozwalę. Dobra, ja już zaznaczyłem.
Jak się nie chcecie spotkać z Panera, to
Jeśli nie chcecie napotkać Tomkozaura w nawiasie pro playera, to zostawcie łapkę w górę. Więc dobra, najpierw nawiązujemy połączenie i potem robimy tą misję jakąś poboczną. Widzowie, tak to się robi. O, dobra, widzę już to, żeby nawiązać połączenie.
przy zepsutych samochodzikach.
Tak, przy zepsutych samochodzikach. Wrum, wrumy, widzowie, tutaj są. Dobra. Zniszcz budowlę przy rzucie czołgów, zero budowania. Chodźcie na czołg. Trzeba zniszczyć te. Trzeba zniszczyć rzeczy. Czołgiem.
Ja.
Gość. Gość ma PM-a, a ja mam...
Czołga.
Dobra, bierzcie PM, bierzcie PM. Ja sobie idę po czołg.
Naprawdę tutaj
<laughs>
Zaczekaj, Tomkozaur, zaczekaj.
Ja muszę niszczyć. Dobra, teraz wy musicie niszczyć. A nie, jeszcze nie, nie niszcz, nie niszcz, ja nadal muszę.
Mógłbym ten? Mógłbym już ja?
Poczekaj, ja muszę zrobić tą misję, pokazać widzom, jak to się robi. Więc najlepiej właśnie pojechać sobie na tą miejscóweczkę i od razu mieć czołg. To jest ten Bambi, który nie zostawił łapkę w górę pod tym filmem. No i właśnie go zlikwidowałem. Więc jak widzicie, widzowie, warto zostawiać łapeczki w górę, więc zostawcie łapeczkę w górę.
Mógłbym już proszę raz zaczekać, się skoczyć.
Poczekaj. Bo mnie walą boty, kur... Weźcie, walcie do botów. A ja niszczę to, żeby pokazać. Najlepiej właśnie na tę miejscówkę, bo tu macie blisko czołg.
Przepraszam, że przeszkadzam.
Dobra. Dobra, mam już cały. Dobra, możecie już zrobić misję. Wy możecie zrobić. Ej, bo do mnie śmietankowiec nawala. I boty. Wszyscy do mnie nawalają. Help me, please. Dobra, widzowie. Robimy oro.
Bardzo ci śmieszno. Guzik.
Luzik, arbuzik, widzowie. My tu sobie radzimy. Łatwo z botami. Boty totalne, widzowie.
No same nowe wskazania, bo
No właśnie, więc jak nie chcecie być botami, zostawcie łapkę w górę, subika. To naprawdę dla nas mało.
już przegrałeś w tym odcinku 10 razy.
No wiem, ale...
Szymon, teraz twoja kolej. A ja coś tam apteczkę, zaraz mamy.
O, nice, mam termalkę, widzowie. Więc dobra, właśnie tak się robi tą misję. Najlepiej to jechać właśnie tam, bierze się to i idzie się na czołg.
Chodźcie. Tomek, chodźcie do mnie, mam spleszę.
Ale ja mam beczkę, po co marnować splesze?
Aha. O, zrzuć beczkę.
Więc jak widzicie, widzowie, my tutaj robimy oro. W sumie nikogo nie zabiliśmy, ale okej.
Nie, jedną osobę.
No, w sumie. Dobra, ja zobaczę, czy tutaj jest jakiś gość. Nie. No daily bugle.
Boże. Ej, jest.
Ej, bo ja tu mam... Aha, ja myślałem, że wy macie HP mało.
Kto to chce?
Ja. Ja lubię termalkę.
O, ale fajnie, to.
I macie PM-a?
Ja mam.
O, mam nejdy, dobra. Goście? Dobra, mają przesrane. Powiem jedno. Wysadzamy ich nejdami, kurde. Leży. Jeszcze jest trzeci. Poczekaj. O, mam nowe zadania sezonowe, widzowie. Nice.
Mógłbym poprosić po prostu o amunicję.
Uważaj, bo walę nejda.
Ale to...
Kolejny typ. Ja za bardzo tutaj amunicji do pompy nie mam, żeby ci dać.
A i widzowie, jeśli oglądacie to wideo Tomkozaura, to wbijajcie też do mnie na kanał, ponieważ odcinek pojawi się też u mnie.
Właśnie. Więc tutaj bum bum robię. Ała.
Jak dobrze zauważyliście, widzowie, dzisiaj mam nowy kilo, kupiłem sobie go, moim zdaniem lepszy jest trochę. Mi się bardziej podoba. I lepszy dźwięk jest niż czarny.
A ja dzisiaj, no ja dzisiaj zrobiłem sobie smugi i lotnię gumiaka. Dobra, chodźcie do strefy już.
Tam się nawalają. Tam się nawalają.
Gdzie zaznacz?
Tutaj ma w tym może spróbować. Albo masz rewolwer. Tomek, tu masz PMA.
Ja mam termalkę na daleko.
No, to Tomek najlepiej przygotowany. Mamy czas, zanim strefa przyjdzie, a tu razem sobie blisko do strefy.
Ja wiem, jeszcze jedna minuta. Gość! Dostał ode mnie trochę. Dwa, trzy goście! Dobra, ja ich nawalam.
O nie, zapomniałem, że to jest zareagowania. O, widzowie, dobre.
Kurde, nie. Filek! Czemu ich podjeżdża? Walą do mnie, walą do mnie.
Zapomniałem, że to jest zareagowało.
A! Dobra, ja uciekam, bo... Jak tak? Jak? Co jest?
Szymon jest teraz.
Skąd? Skąd? Po pierwsze, skąd oni walą? Wiem, że ze skały, ale po prostu jakby to powiedzieć, przez ściany bym to ujął. Nie dobijaj go!
Dobry, dobry.
Oni już do ciebie walą. Weź jeszcze moją kartę. Tyły, tyły, tyły! Kurde, nie udało się, widzowie.
Ale
Zrobimy sobie jeszcze właśnie... Zrobimy sobie jeszcze jeden meczyk. Ja sobie zobaczę, jakie tu mam misje sezonowe.
Moglibyśmy proszę pójść na budowanie?
Zaraz. Zadaj przeciwnikom jeden. 100 punktów obrażeń. Kurde. Co?
Ja już jestem w lobby.
Zadaj obrażenia przeciwnikom spadając. Do lobby mówicie?
No, ustawić budowanie. Bo widzowie, jeśli oglądaliście u mnie, to wiecie, że zapomniałem się i myślałem, że gram z budowaniem.
Mówiłeś już, mówiłeś.
O.
Spok. Budowanie tak jak chciałeś to jest.
Moglibyśmy proszę polecieć tutaj?
Gdzie? Gdzie? A na stację benzynową?
Tak.
Spok.
Nie życzę dobrego dnia, życzę świetnego dnia.
Życzę świetnego dnia.
Ej, rozumiecie, jakie ja mam zadanie sezonowe? Rzuć kapustą na 100 metrów.
O, jak to zrobić?
Widzowie, więc takie bekowe zadanie.
Użyj. I co to zrobić?
Jak będziecie mieli kapustę, to mi dajcie, to ja rzucę ją na 100 metrów. Bambi head! Woo! Dobrze. Head! Head! Miał się koń. A ten Bambik to coś tak spami, a teraz ucieka. Bum, headzik! Ładnie, widzowie. Jak chcecie być tacy dobrzy, to nie zostawiajcie łapki w górę, ale to też zostawcie jednak łapkę w górę, ale musicie dać jeszcze subika, to wtedy będziecie oczywiście na obydwu kanałach, to będziecie naprawdę super mocarni.
Przepraszam, widzowie, jeśli będę czasem do czasu robił coś takiego, ponieważ jestem trochę chory i...
Tak samo jak ja, więc...
No właśnie.
Dobra. Jak znajdziecie kapustę, to mi dajcie.
Ej, bo goście do nas lecą. Wiem, dlatego ja od razu idę po broń nową. Walimy do nich! Ej, bo mam gościa, nie wiem. Dobra, leży. Kilofujemy! Woo!
Ej, pomóżcie! No kurde, pomóżcie!
Spamią goście. Co jest, widzowie?
O, widzicie, co się z tamtym autem dzieje?
On pewnie i tak zaraz umrze, XD, widzowie.
Osłony.
Beczkę osłony i walimy do nich, widzowie. Za łatwo.
Ta się nawalają.
Ok, no to my im nie będziemy przeszkadzać. Myślę.
No tam się walczyło.
Filek, masz tutaj. Ktoś walnął nejda. Ktoś walnął nejda, bo słyszałem. Pudełeczko. Ej, nice!
Jeśli chcecie zrobić zadanie rebelii, na co nie, stacji zadania jest dalej. Idziecie na stację, tą największą na mapie tutaj i idziecie lekko na lewo. I tutaj pokażę wam taki punkt.
Tak, tu jest właśnie taki punkt, ja już zrobiłem to kiedyś i teraz ci się jest takie zadanie, że trzeba tutaj zaatakować pojazdy, ale nie wiem, o co chodzi z tym. 60 metrów! Kurde! Widzowie, nie da się rzucić na 100 metrów kapustą. Ej, wiecie, jak rzucić na 100 metrów, na 100 metrów kapustą?
Widzowie, teraz wystarczy tylko zatankować pojazd.
Tylko że ja maców nie mam.
Jest to bardzo łatwe zadanie.
Tylko 50% wystarczy.
Ej, dzięki, że robisz mi expa, Filek. Też taka dla was porada, widzowie. Jak chcecie szybciej niszczyć różne struktury, no to najlepiej według mnie sobie
Zrobicie to wyzwanie, co musicie jechać po prostu samochodem po drodze, tylko po drodze.
po prostu walić.
Tak 500 metrów.
Kurde, nie udało się.
To Kozaur, chodź do nas.
Ej, bo jak na przykład macie coś takiego jak misja zniszcz barykady i sprzęt UR, inaczej urojonego reżimu, to trzeba po prostu zniszczyć te takie maszyny, co oni tu mają.
Może
Chodźcie ich.
zrobić zadanie z
Dobra, kurde.
Pójść na zdrowie, wrzucić na dół.
Są tu. Są tu.
Nie, 37 metrów.
Dobra, gość leży jeden. Dzięki za pompę, Filek.
Karku.
Ja czekam, aż się furgonetka z restartem naładuje. Filek!
Nie, ja tutaj to nie
Dobra, ja tutaj robię misję, widzowie.
Dobrze, dobra. O, wyleciał tylko no, rzuciłem pod siebie. O. Rzuciłem pod siebie, ale widzicie. Tak.
Dobra, próbuję ich zabić. Dobra, leżą!
61 metrów. Ciężko.
Dobra, ja już cię restartuję, Filek.
Nie, to mama. Ja tutaj.
A, ty jesteś zrestartowany XD.
O, wpadka. Zdarza się.
Gości mam. Pomógłbyś, Filek?
Ja mam tylko szarą
Dobra, leży! Nice, widzowie! On miał mityczną termalkę. Gość miał mityczną termalkę, powiem wam. I legendarnego tego. Pomóż agentom siódemki. Dobra, to ja idę pomagać agentom siódemki.
Dobra, jak widzicie, no słychać cię, Szymon, Szymon.
No.
Aha, a my mamy w ogóle twoją kartę? Dobra, mamy. Ok, poczekaj. Jak będzie Szymon jeszcze. Filek!
Mam jeszcze jedną.
Dobra, no to uleczymy się wszyscy, jak będzie jeszcze.
O nie, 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 nie można. Ja muszę. Ja muszę tam. Ojoj. Przepraszam, strefa już tu idzie, chodźcie szybko do auta.
Ja go restartuję.
Idę tam
Filek, pomóż, pomóż, będzie szybciej. Ja dam radę uciec. Dobra, i od razu uciekamy, Filek. Wsiadaj do auta. Kurde, nie.
Ojej, Szymon jeszcze został. Muszę lecieć do Szymona.
Ej, mógłby mi ktoś pomóc, bo ja mam bardzo mało HP. 28. Gdzie, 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 gdzie? Dobra, uciekamy, uciekamy. Coś się laguje, widzowie, chyba. Szybko, speed. Udało się, widzowie, wyszliśmy z burzy. Dobra, jak tyś... Szymon tam został.
Szymon mówi, że przeżyje.
Ok. Bo ja mam dla niego fioletową pompicę. Ej, tu są klombowce. Spok. Tylko cię trochę, Szymon, nie słychać. Ty, Filek, Skype.
Ej, dajcie macy, proszę.
A ty też robisz tą misję? To daj mi też kapustę. Bo ja też muszę rzucić.
Jak zrobię misję, to ci dam kapustę.
No ale wiesz, że ja ci wybudowałem, to daj to. Daj kapustę.
No jak zrobię.
No to rzuć to.
Ale muszę z góry.
No wiem.
Proszę macy.
To chodź. No ale ja ci już wybudowałem, Filek.
No budujcie jeszcze trochę, na wszelki wypadek.
To ja mam.
Tak.
Masz jeszcze kapustę?
Ja lecę też tutaj jak coś. No 87 metrów, nic żeś nie dobudował.
Jak nic? Dobudowałem.
Tyle samo co wcześniej.
Wcale, że nie.
No to jak już to jedno to.
Nie, bo dwa. Na nagraniu jest, więc się chwilek nie kłóć. Idę.
Ale nie moja wina, że kłamiesz.
Nie kłamię. Na nagraniu jest.
No dobra, no. I jeszcze tyle samo co wcześniej. Ja ginę, ja mam lagi straszne.
Walę do... Podjeżdża cię gość.
Uciekam, nie.
Dobra, leżą.
Oboje.
Tak.
Chodź, ja spadę tutaj.
Dobra, widzowie, kolejny poziom, ale ja tutaj za bardzo musiałbym uciec.
A ile macie maców, bo ja mam okrągłe zero.
Ja mam drewna to mam 328.
Ale dużą rampę, dużą. No dobra. Raz, dwa.
Wyjdę z tej burzy. Dobra, udało się, widzowie. Jakiś gość. Pomoże mi ktoś, bo on mnie wyjaśnia.
A ja nie mam maców! A ja nie mam HP.
XD. Dobra. Chyba się zaraz skończy ten odcinek.
Dobra, ja się chyba w tobie muszę leczyć i tak.
Nie.
I tak muszę leczyć. Bo by nie doszedł.
Ej, ty wiesz, że ja dostaję nowe HP, jak ty mnie leczysz? Nie, potem jak będzie kryzysowa sytuacja, to sobie wezmę aptekę. Dobra, teraz jest kryzysowa sytuacja. Nie, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Wiedziałem.
Jeciu.
Po ile burza bije? Po dwa bije burza teraz.
O shit, dobra, to ja jednak dedam. Nie mówcie, że dodacie. Ja mam psa? Ja mam psa? O shit! A ja ci chyba dolecę, Tomek. Może zdążę się odrzucić trochę dalej. Szymon, chodź tu do mnie, ja tu mam taki...
No co? Jeszcze to masz podduszy. Dobra, lecę już. Gdzieś tu chłop chodzi. Widziałem go.
Taki marsz... Ja widziałem wcześniej marshmallow. O, widzę. Weź mu heada. To jest marshmallow. Marshmallow, dobra.
Zabuduj, zabuduj, zabuduj. Uwaga, typ! Nie! Czemu ja cię podniosłem?
Gniemy. No ale jak Filek mówisz, że nie masz, nie masz matsów, a co teraz masz?
No bo sobie pozbierałem, nie? Pozbierałem sobie.
Dobra, my dzisiaj kończymy ten odcinek. Pa, pa.
Dokładnie.